Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Game Troll TV, chociaż dzisiaj, kurczę, trochę strój nieodpowiedni. No, teraz zdecydowanie lepiej, a powód jest bardzo prosty, ponieważ w tym momencie oglądacie pierwszy odcinek trzeciej już edycji najlepszej 50 gier według Game Troll TV, czyli mojej skromnej osoby. Dla osób, które nie wiedzą, co to jest, już śpieszę wyjaśnić. Otóż 50 najlepszych gier jest to zestawienie najlepszych gier, jak sama nazwa wskazuje, w które przyszło mi zagrać w moim młodym planszówkowym życiu. Będzie to wyemitowane w 5 odcinkach. Każdy odcinek będzie składał się z 10 gier, które w bardzo prostej formie omówię, pokażę, no i zobaczycie, jak wygląda mój planszówkowy gust. Ale co by nie było, tradycją najlepszej 50 gier, a szczególnie ostatniego odcinka, są nagrody, których i w tym roku nie zabraknie, a są dość grube. Pierwsza nagroda to Osadnicy Narodziny Imperium. Zostanie ona rozlosowana spośród wszystkich tych, którzy polubili profil Game Troll TV na Facebooku. Link do tego profilu macie w opisie. Druga nagroda to już prawdziwa petarda, a mianowicie jest nią gra pod tytułem Mage Wars Core Set, która zostanie rozlosowana spośród wszystkich tych, którzy po prostu subskrybują mój kanał. Losowanie w ostatnim odcinku. Wszystkie odcinki będą ukazywały się co niedzielę, startując od dzisiaj. Oczywiście obydwa losowania będzie prowadziła maszyna losująca, ale do tego czasu jeszcze nam parę odcinków zostało. W takim razie rozsiądźcie się już wygodnie i bawcie się tak dobrze jak przy poprzednich edycjach lub po prostu jak ja, kiedy tę listę układałem. Zapraszam bardzo serdecznie na materiał. W tym roku gra otwierająca najlepszą 50 gier według Game Troll TV to widoczna gra o tytule Blokus, a dokładnie cała seria gier, która się za tym kryje. Zasady są niemal banalnie proste i raczej nie ma sensu ich tłumaczyć. Wystarczy usiąść z oponentem lub oponentami i powiedzieć, że mają pchnąć jak największą liczbę elementów na planszę i ich własne komponenty mogą się stykać tylko rogami i że gramy na zmianę. Ot i wszystkie zasady. Jak słyszycie, banalnie proste, ale niesamowicie wkręcające i co ważne, jak na grę logiczną przystało, nie ma tu elementu losowości. Absolutnie każda wersja tej gry budzi we mnie bardzo pozytywne emocje.
Pierwsza gra kooperacyjna na mojej liście. Często po nią sięgam i przeżywam na nowo, ale co tu się dziwić, jest tu wszystko to, co lubię. Mamy dziwny, mroczny świat, super armię obcych atakujących po zęby uzbrojonych bohaterów rodem ze świata wojennego młotka. A jakby i tego było mało, to wszystkie karty wyglądają przecudownie. I co z tego, że ta gra jest mega losowa? No ale o to w tym chodzi. Gdyby wszystko dało się tak łatwo przewidzieć na podstawie statystyk, to gry nie byłyby takie fajne. Ja tam daję jej duży plus za niesamowity fun, jaki przy niej mam i za świetny tryb dla jednego gracza. To była moja nowa miłość, odkąd zobaczyłem pierwsze karty. Dostałem od jednego ze sklepów tę grę, po tym jak ją wyprosiłem i już mogłem cieszyć się rozgrywką. Zabawa jest dość prosta, ot kolejny usprawniony mocno klon Dominiona, ale te usprawnienia zrobiły z niego bardzo ciekawą grę. W dodatku świat przedstawiony w formie, do jakiej wcześniej wymienionemu bardzo, bardzo daleko i jeszcze bardziej. I co też ważne, mamy tu bogaty świat, gdzie historia pisana jest z sensem i grając już w Warmachine jesteśmy w stanie bardziej wczuć się w ten konflikt. Dodam, że Warmachine ma też system bitewny, o którym już niedługo na kanale będzie dość głośno. To tak info na zaostrzenie apetytów. Budowanie kolei w grach planszowych ma swoją już dość dobrze udokumentowaną tradycję. Na mojej liście mam takie dwie gry i jedną z nich jest raczej mało grana Chicago Express. Wcielamy się w niej w inwestora, którego zadaniem jest kupowanie akcji i inwestowanie zarobionych z dywidend pieniędzy w rozwój różnych spółek, które w przyszłości przyniosą nam wyższe dochody. Opis prosty, gra też do najtrudniejszych jeśli chodzi o zasadę to nie należy, ale już dobrze w nią grać to trzeba się nauczyć i kilkanaście partii poświęcić. Uwierzcie mi, nie znudzicie się ani trochę. Gry kolejowe mają to do siebie, że ciężko się od nich oderwać. Kultura Japonii przyciąga jak magnes, tak więc nic dziwnego, że jedna z popularniejszych gier, i mowa tu o Bangu, doczekała się bardziej orientalnego wydania i co ważniejsze, poprawiono kilka zasad. Jedną z najważniejszych zmian jest to, że nie można zginąć. Już widzę te oczy wzniesione do nieba, ale uwierzcie mi, to naprawdę działa i w grę gra się przyjemniej niż w westernowego brata. Żeby nie było, nigdy też nie odmówię partii w Banga. Do dziś pamiętam go bardzo dobrze, bo był jedną z pierwszych gier, w jakie przyszło mi się spotkać na początku planszówkowego hobby. I co to były za epickie partie.
Zanim zaczniecie psy na mnie wieszać, że umieściłem tę grę na liście, posłuchajcie sensownych argumentów. Jest to gra z mechaniką budowania talii, jakich wiele na rynku. Absolutnie nie ściągnął mnie tu klimat multipopularnej gry komputerowej, w którą przyszło mi zagrać dopiero po moim spotkaniu z planszówką. Efekt tego był taki, że ją skasowałem. Karciana wersja nie ma nic wspólnego z oryginałem. Jest lekką, prostą i szybką w nauce grą, w którą w ciągu godziny możemy zagrać z 3, a na pewno 2 razy, za każdym razem grając inaczej. Jedyną jej wadą jest jedna ze stron, którą tutaj umieścili. Niemców, Rosjan, Amerykanów to ja rozumiem, ale co tu robią Francuzi? No może zrozumiałbym ich, jeśli wprowadzono by motyw białej flagi w rozgrywce. Mice and Mystic to gra ciekawa z kilku powodów. Jest lekką kooperacyjną grą, którą po raz pierwszy przyszło mi czytać. Tak, wiem, co powiedziałem. Gra składa się z kilku scenariuszy, które wypełniane tworzą obraz pewnej opowieści. Od momentu, kiedy zostaliśmy zamienieni przez wredną królową w myszy, po nasz triumf nad nią. Przepięknie wykonana, zawierająca figurki pod malowanie gra stanowi często wyciąganą ozdobę z półki. Niestety, ma też bardzo poważną wadę. Kiedy już ją przejdziemy, sięgamy po nią jednak coraz rzadziej. Ale to tak jak z książką. Czasem jeśli nam się podoba, to do niej wracamy. A tu mamy książkę dla młodszego odbiorcy. Warto więc czasem opowiedzieć, grając bajkę. I znów mamy to, co troll lubi najbardziej. Kosmos, wybuchy, stwory, walkę i jeszcze więcej walki, stworów i odległych planet. Tak w skrócie można opowiedzieć o grze Nexus Ops, wydawnictwa Fantasy Flight Games. Nie ma co tu doszukiwać się skomplikowanej rozgrywki, bo gra absolutnie do tego nie aspiruje. Mamy za to lekką rąbaninkę, gdzie trup ściele się gęsto. Walczymy o surowce, wypełniamy tajne cele, podkładamy sobie świnie, super, no inaczej jest co robić. Może oprawa jest trochę zbyt pstrokata, szczególnie modulowana plansza i czasem ciężko coś dostrzec, ale dla dobrego tytułu, jakim Nexus Ops jest, jestem w stanie poczynić pewien wyjątek i wyjątkowo przymknąć recenzenckie oko. Ciekawy tytuł dla wszystkich, którzy lubią dynamiczną zabawę i zmieniające się szybko warunki na planszy.
Przebiegłe wielbłądy to gra dla tych wszystkich, którzy mają w sobie nieco z hazardzisty. Tu przynajmniej tracimy nieprawdziwą kasę. Naszym zadaniem jest dobre obstawianie wielbłądów podczas wyścigu wokół piramidy. Nic prostszego powiecie, ale tak nie jest. Przypadek w tej grze ma główny głos, ale nie tylko, szczególnie w ostatnich ruchach. Czasem trzeba mocno zaryzykować, by wygrać i postawić wszystko na jedną kartę i czasem nawet się to opłaci, ale nie zawsze. Kogo ja oszukuję? Zazwyczaj to się źle kończy, ale tu przynajmniej jedynym skutkiem jest uśmiech zwycięzcy i tyle. Świetne wykonanie poza psującą się gumką w piramidzie dodaje dodatkowych plusów przebiegłym wielbłądom. Dzisiejszą dziesiątkę zamyka Władca Areny. Gra, w którą mimo upływu czasu i faktu, że gra nie jest jakoś specjalnie popularna, przychodzi mi grać co jakiś czas i raczej nie mam problemu z namówieniem przyszłego gracza. Czemu zapytacie? Po pierwsze, świetnie wygląda, po drugie, możemy w niej wcielić się w jednego z gladiatorów na arenie, którzy omijając pułapki, bestie i inne paskudztwa, chcą się ukatrupić. Gra jest mało powtarzalna, bowiem przed każdą partią budujemy postać od zera z dość dużym zachowaniem dbałości o szczegóły, takie jak uzbrojenie, pancerz i statystyki. W mojej opinii świetna, ale wciąż za mało doceniona polska gra. I to tyle na dziś. Zapraszam Was na kolejną 50 najlepszych gier w następną niedzielę. A w tygodniu kolejne materiały od Game Troll TV. Trzymajcie się. Hej!